Chciałem pokazać także stosowanie profilaktyczne środka ziołowego przeciwko nozemie, tak nozemy cerana, jak i nozema apis, pod nazwą Nozevit. Środek się podaje profilaktycznie dwa razy w ilości zero przecinek trzy litra na rodzinę w odstępie dziesięciodniowym w rozcieńczeniu w rozcieńczeniu trzy mililitry na litr. Więc nie jest to taki antybiotyk jak fumagilina, natomiast utwardza jakby jelito pszczele, co powoduje, że spory nozema apis nie perforują tego jelita, pszczoła nie głoduje, a nozema się nie namnaża przez to. W takich słoiczkach akurat zero przecinek trzy litra już raz te pszczółki dostały. Teraz dostaną drugą porcję. Podaję tylko dwukrotnie, dlatego że przy badaniu mikroskopowym nie zauważyłem e, inwazji e, nozemy. Oczywiście w warunkach domowych przy takim szkolnym mikroskopie trudno i w moim doświadczeniu trudno rozróżnić, czy to jest nozema, czy to byłaby nozema apis, czy cerana. W każdym razie jakakolwiek by ta nozema była, to nie znalazłem w próbkach ich, e, e, jej śladów. Dlatego podaję tylko dwukrotnie, bo podaję jakby profilaktycznie i postanowiłem jednak stosować ten środek, bo jak wiadomo, nozema bardzo duże szkody, spustoszenia czyni w naszych pasiekach. Prawdopodobnie jest odpowiedzialna za tegoroczne Znikanie całych rodzin pszczelich, takie swoiste C C D, a może naprawdę C C D. No dziękuję, to wszystko.